Cześć, witam na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji bardzo ciekawego i też niedrogiego odkurzacza bezprzewodowego, odkurzacza pionowego, jakim jest odkurzacz PURENO V dwieście. Marka Pureno należy do firmy Technisat, czyli bardzo znanego producenta, jeżeli chodzi o elektronikę. Już wiele razy mieliście okazję zobaczyć tą markę na moim kanale. Jeżeli chodzi o najważniejsze cechy tego odkurzacza, to oczywiście silnik bezszczotkowy, filtr HEPA umieszczony w pojemniku na odpady, maksymalna moc ssąca dwadzieścia dwa kilopaskale, turboszczotka z podświetleniem ledowym, no i czas pracy na baterii to czterdzieści minut. Jeżeli chodzi o cenę tego odkurzacza, to został on wyceniony na około pięćset złotych, czyli mamy tutaj naprawdę bardzo atrakcyjną cenę za odkurzacz o takich parametrach technicznych. Jeżeli chcecie się nieco więcej dowiedzieć na temat tego odkurzacza, no to oczywiście zapraszam do oglądania dzisiejszej recenzji. Ok, zaczynamy jak zwykle od zawartości zestawu. Zobaczcie, jakie elementy wchodzą w skład tego odkurzacza. Oczywiście najważniejszy element no to sam odkurzacz. Odkurzacz ze zintegrowanym silnikiem. Tak jak wspominałem, silnik bezszczotkowy, czyli ma większą wydajność, dłuższą żywotność, no i też jest znacznie cichszy niż silniki szczotkowe. Zintegrowany pojemnik na odpady tutaj w dolnej części odkurzacza oraz tutaj w tym miejscu znajdziecie baterię. Tą baterię można zdemontować z odkurzacza, możecie sobie ją wyjąć, ona jest osobnym elementem. Jeżeli byśmy sobie dokupili drugą baterię do odkurzacza, to możemy wówczas jedną baterię ładować, a na przykład z drugiej korzystać. Ładowanie z takiego klasycznego zasilacza zakończonego okrągłą wtyczką. Tą wtyczkę po prostu podpinamy do baterii i w ten sposób sobie ją ładujemy. Możemy to ładować właśnie na baterii wyjętej z odkurzacza lub też bezpośrednio, kiedy mamy tą baterię zamontowaną w odkurzaczu. Na tej baterii mamy też diody L E D informujące nas po pierwsze o stopniu naładowania baterii. Tutaj są trzy diody. Mamy też diodę informującą o zablokowaniu turboszczotki oraz jest też tutaj kontrolka informująca nas o prędkości pracy urządzenia, która będzie zmieniała swój kolor. Urządzenie ma trzy prędkości. Prędkość pierwsza kolor zielony, następnie kolor niebieski na średniej prędkości i kolor pomarańczowy na tej prędkości najwyższej. O tych prędkościach sobie jeszcze zaraz powiemy.
Natomiast chciałem Wam pokazać tutaj system opróżniania i czyszczenia tego odkurzacza, ponieważ ten pojemnik z odkurzaczem jest zintegrowany, dlatego też samo czyszczenie polega na otwarciu tej, tej pokrywy i opróżnieniu zawartości tego pojemnika bezpośrednio do kosza. Nie możemy tego jakoś zdemontować. Wewnątrz znajduje się filtr. Filtr możemy sobie również wyjąć z tego odkurzacza. I zobaczcie, on jest dwuczęściowy. Tutaj mamy oczywiście ten filtr aluminiowy, wewnątrz jest filtr HEPA. Oba te elementy możemy oczywiście wypłukać pod wodą, wysuszyć i ponownie to wszystko zamontować w odkurzaczu. Jak widzicie, ja to sobie bardzo łatwo demontuję ręcznie, natomiast w instrukcji obsługi ta szczotka szczelinowa, którą mamy w zestawie, również pełni rolę takiego klucza, który ma nam ułatwić demontaż i też montaż tego filtra, więc jeżeli byście mieli problem z demontażem ręcznym, no to możecie skorzystać z tego sposobu. W zestawie, jak pewno już zauważyliście, mamy dodatkowy filtr HEPA. Tak więc w razie zużycia tego pierwszego filtru mamy jeszcze drugi zapasowy. No i oczywiście takie filtry możemy sobie też kolejne dokupić. Kolejny element zestawu, no to oczywiście jest turbo szczotka. Turbo szczotka, która jest, jak widzicie, całkiem przyzwoicie wykonana. Ona ma tutaj oczywiście zamontowany dodatkowy silnik, który będzie ją napędzał. Silnik o mocy piętnaście watów. Do tego duże podgumowane koła tutaj prowadzące. Od góry widzimy szczotkę przez tą przeźroczystą osłonę. Do tego podświetlenie L E D, czyli możemy oświetlać powierzchnię, którą będziemy odkurzali, dzięki czemu żadne zanieczyszczenia nam nie umkną. No i zobaczmy sobie jeszcze od spodu dwa małe kółka prowadzące, no i oczywiście ta szczotka, która znajduje się wewnątrz. Jeżeli chcielibyśmy tą szczotkę wyczyścić, zdemontować, to po prostu tutaj zwalniamy to zabezpieczenie po prawej stronie i zobaczcie, wyjmujemy całą szczotkę, dzięki czemu możemy ją bardzo też łatwo wyczyścić i ponownie zamontować sobie w naszej szczotce. Tak więc jak widzicie, bardzo łatwy sposób czyszczenia. W tym miejscu może jeszcze warto wspomnieć, że szczotka ma dwa rodzaje włókien, dzięki czemu lepiej zbiera też drobny kurz, wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia. Oprócz tej głównej szczotki mamy oczywiście ssawkę tą wąską, którą już mieliście okazję zobaczyć. Oraz mamy drugą, mniejszą szczotkę, tutaj jeszcze zabezpieczona jest na czas transportu. I zobaczcie, to jest szczotka taka mniejsza, dość też wąska, Tutaj z włosiem, które jest tak dość nietypowo rozłożone. Również ta szczotka pozwala nam na odkurzanie, czyszczenie właśnie jakichś mniejszych powierzchni. No i ostatni element dzisiejszego zestawu, czyli ta rura ssąca. Rura, jak widzicie, aluminiowa, czyli dobra jakość wykonania, bardzo sztywna, solidna. Do tego oczywiście ona jest rozsuwana, możemy sobie regulować wysokość, więc w zależności od naszego wzrostu będziemy sobie mogli dopasować tą rurę tak, żeby jak najwygodniej nam się pracowało, sprzątało z wykorzystaniem tego odkurzacza. Wewnątrz są też piny elektryczne do przenoszenia napięcia na silnik elektroszczotki. I teraz jeszcze Wam pokażę jeden element, a mianowicie uchwyt do ściany, dzięki czemu odkurzacz będzie stabilnie zamontowany, nie będzie nam się przewracał. Do tego montażu oczywiście w zestawie są też kołki, więc mamy pełen komplet. No i też w zestawie jeszcze jest takie, takie narzędzie do czyszczenia szczotki, tutaj z nożem do rozcinania na przykład włosów na szczotce. Możecie za pomocą tego narzędzia bardzo łatwo też tą szczotkę sobie oczyścić. Zanim sobie przejdziemy do testów praktycznych tego odkurzacza, to jeszcze dwa słowa na temat siły ssącej, czasu pracy na baterii oraz kulturze pracy, jaką oferuje ten odkurzacz. Tak jak Wam wspomniałem, mamy tutaj trzy tryby pracy odkurzacza, które są oczywiście sygnalizowane kolorem tej diody. I teraz pierwszy tryb to jest tryb zielony, czyli tryb niski. Siła ssąca wynosi osiem kilopaskali i czas pracy na baterii to jest aż czterdzieści minut. Jeżeli chcemy zwiększyć siłę ssącą, to kolejnym etapem jest kolor średni, dioda w kolorze niebieskim i mamy wówczas dwanaście kilopaskali, jeżeli chodzi o moc ssącą, natomiast czas pracy tego odkurzacza spada nam do dwudziestu dwóch minut. No i ostatni tryb, tryb pomarańczowy, jak widzieliście. Tu mamy tą najwyższą siłę ssącą, czyli aż dwadzieścia dwa kilopaskale, natomiast czas pracy na baterii będzie wówczas wynosił dwanaście minut. Oczywiście te dwanaście minut to jest czas, który pozwoli Wam na odkurzenie nawet dość dużego pomieszczenia, czy też małego mieszkania. Natomiast wydaje mi się, że w tych niższych prędkościach również będziecie w stanie skutecznie posprzątać mieszkanie, więc wówczas ten czas pracy będzie znacznie dłuższy. Jeżeli chodzi o ładowanie baterii, to jest około cztery i pół godziny od zera do pełnego naładowania. Ok, tyle informacji technicznych. Teraz sobie już przejdziemy do testów praktycznych. Oczywiście możemy taki odkurzacz podłączyć, zobaczcie, do takiej szczotki bezpośrednio i wówczas odkurzać jakieś małe powierzchnie. Jak widzicie, sam system montażu bardzo prosty. Po prostu wklikujemy się w złącze. Podobnie jeżeli chodzi o małe złączki, również pasują bezpośrednio do tego odkurzacza. Również tak będziecie mogli sobie te ssawki podłączyć i z nich bezpośrednio korzystać. Natomiast zdecydowanie częściej będziemy wykorzystywali już tą naszą rurę ssącą, do której po prostu w identyczny sposób dopinamy sobie końcówki i będziemy mogli sobie korzystać wówczas już z tej pełnej wersji odkurzacza. No i przechodzimy teraz do testów praktycznych, czyli kolor zielony, najmniejsza moc i zobaczmy, jak sobie poradzi. I teraz zobaczcie, wszystkie tutaj zanieczyszczenia zostały zebrane do tego pojemnika. Jeżeli chodzi o dokładność pozbierania, no to jest nieźle, ale widać tutaj jeszcze drobne elementy pozostałe. Przechodzimy do poziomu drugiego, no i zobaczmy. Jak widzicie, znowu wszystkie zanieczyszczenia znalazły się wewnątrz tego pojemnika. No i zwiększamy moc do maksymalnej i zobaczmy. Tutaj oczywiście znacznie szybciej pozbyliśmy się wszystkich zanieczyszczeń. Jeżeli spojrzymy tutaj na stół, to tak naprawdę jest idealnie czysty i wszystkie oczywiście zanieczyszczenia znalazły się w pojemniku. Kolejny test. Zobaczmy sobie teraz tą szczotkę szczelinową do trudno dostępnych powierzchni. I może ustawimy właśnie odkurzacz na tej mocy średniej i zobaczmy. Jak widzicie, bez problemu na średnim poziomie bardzo szybko wszystko zostało zebrane. Zastosowanie krótkiej szczotki świetnie sprawdza się też na przykład przy sprzątaniu samochodu. Tutaj mamy taką imitację tapicerki samochodowej i zobaczmy, jak sobie tutaj będzie ten odkurzacz radził. Oczywiście wykorzystamy tutaj ten, ten poziom średni, kolor niebieski.
I jak widzicie, tapicerka, która jak wiecie jest trudna do odkurzania, została bardzo ładnie w tym przypadku odkurzona, czyli również do tego typu zastosowań ten odkurzacz jak najbardziej się nadaje. I teraz zobaczmy jeszcze działanie tego odkurzacza po całkowitym jego złożeniu razem z tą rurą ssącą i zobaczycie, jak on sobie tutaj poradzi z różnymi powierzchniami. Poziom niebieski, czyli poziom średni. No i zobaczcie. Jak widzicie, bez problemu wszystko zostało pozbierane. Zwróćcie też uwagę na podświetlenie L E D-owe, które oświetla nam dokładnie przestrzeń przed odkurzaczem, dzięki czemu widzimy, czy jakiekolwiek jeszcze drobinki zanieczyszczenia pozostały na tutaj podłodze. I teraz zobaczmy sobie jeszcze odkurzanie dywanu. Tu mamy taki chodnik z wysokim włosiem i zobaczmy poziom średni. I jak widzicie, możemy tutaj odkurzać. Oczywiście siła ssąca już podnosi nam ten dywanik, więc musimy odkurzać co prawda w jedną stronę lub go przytrzymać. Jeżeli szczotka nam się zablokuje w tym momencie, to mamy kontrolkę w kolorze pomarańczowym i musimy wyłączyć odkurzacz, a następnie znowu go uruchomić. Jeżeli skorzystamy z wyższej mocy, to również możemy tutaj sobie spokojnie odkurzać. Natomiast już bardzo mocno ten dywanik jest podnoszony przez odkurzacz, ponieważ mamy tutaj już dwadzieścia dwa kilopaskale, jeżeli chodzi o tą moc ssącą. Jeżeli chodzi o samo sterowanie odkurzaczem, to zobaczcie, możemy tutaj bardzo łatwo nim manewrować. Możemy też łatwo wjeżdżać pod meble, ponieważ mamy możliwość opuszczenia praktycznie do zera odkurzacza. I zobaczcie, w tej pozycji jesteśmy w stanie nawet pod bardzo wąskie meble podjechać. I też możemy sobie tutaj manewrować, czyli podjeżdżać w lewą czy też prawą stronę. Więc to jest na pewno bardzo duże ułatwienie i ułatwia nam tak naprawdę sprzątanie właśnie w tych trudno dostępnych miejscach. Ok, tak więc jak widzicie, za niecałe pięćset złotych otrzymujemy naprawdę nieźle wykonany odkurzacz pionowy, odkurzacz bezprzewodowy z silnikiem bezszczotkowym, z filtrem HEPA, z elektroszczotką o dużej wydajności, no i dodatkowymi akcesoriami w postaci tej wstawki szczelinowej, czy też małej szczotki do odkurzania mniejszych powierzchni. Tak więc jeżeli szukacie niedrogiego, ale dobrze wykonanego odkurzacza pionowego, to myślę, że warto przyglądnąć się bliżej właśnie odkurzaczowi PURENO V dwieście. Linki do odkurzacza jak zwykle znajdziecie pod filmem. Ja ze swojej strony proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, najlepiej z tym dzwoneczkiem, i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!